Witam, witam, dzień dobry, bardzo serdecznie witam każdego Ciebie, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Kochani, 21 listopad 2024. Kochani moi, przychodzę z energią dnia. Sprawdzimy sobie, jaka energia dla Ciebie. Wszystkim, którzy lajkują, komentują, udostępniają, wspierają kanał, serdecznie, serdecznie dziękuję. Jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna. Kochani, patrzymy, jaka energia na czwartek. Dzisiaj Jowiszowo, więc pomnażamy wszystko <laughs> i wszystko się pomnaża, <laughs> więc jeżeli się coś zabierzemy, będziemy robić, no to <laughs> może uda nam się to dużo, dużo więcej i dużo, dużo sprawniej. Kochani, no cóż, patrzymy, niech ten przekaz będzie dla Ciebie zrozumiały, bez szkody dla każdego Ciebie, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu i patrzymy sobie, jaka energia, kochani, na czwartek, na 21 listopada. Oj, <laughs> coś może się rozjaśnić, coś, co do tej pory było ukryte, albo mogą się pojawić jakieś nowe możliwości. Uwaga też na temperaturę, żeby gdzieś nie przewiało, ale coś, co było ukryte, tutaj może się rozjaśnić. No i dużo namiętności. <laughs> Patrzymy. Listopad 21. 21 listopad 2024 i patrzymy, co my tu mamy, kochani. O, dzisiaj będzie radość, będzie zadowolenie, będzie spełnienie. <laughs> Energie mówią, no dziś ma szansę spełnić się jakieś twoje marzonko, marzenie. Jest to runa spełniających się marzeń, Wunjo, która mówi: ciesz się, świętuj, raduj. A też energia mówi, O radości z osiągnięć. Ktoś może tutaj jakieś uznanie w kierunku Twojej osoby przekazywać. Tu jakaś wygrana, jakieś powodzenie, jakaś przyjemna niespodzianka dla Ciebie. Jakieś zwycięstwo, jakieś zbawienie. No tutaj mnóstwo rzeczy. Energie też mówią, żeby dojść do doskonałości, to trzeba <laughs> przeżyć życie, dlatego że to wszystko w życiu jest lekcją dla nas. I Wunio też mówi o tym, żeby starać się widzieć głębiej, wyjść poza ramy oczywistości, żeby tutaj szukać głębiej. Jeżeli coś robisz, czymś się zajmujesz, to jakby rozszerzaj te swoje działania, więc nie skupiaj się tylko na jakimś tam ograniczonym elemencie. Miłe, korzystne sprawy dzisiaj będą nam towarzyszyły. Piękny dzień. Szczęście, powodzenie, zadowolenie. Też możesz być w takiej sytuacji, że poczujesz, że masz wokół siebie ludzi, wspaniałych przyjaciół, na których możesz liczyć. Tutaj będziesz to doceniać. No i jakieś też powodzenie w miłości właśnie, czy w koleżeństwie, czy właśnie taka przychylność będzie, czy to zawodowo, ale też ktoś może otrzymać tutaj informację o awansie, o triumfie jakimś zawodowym, czy uznaniu. Dziś jest też święto, kochani, pracowników socjalnych. Może ty akurat jesteś takim pracownikiem i otrzymasz taką nagrodę, tak? Też energie mówią o przezwyciężeniu przeciwieństw, o takim szczęściu, powodzeniu, o sukcesie. Więc Wunio jest energią, która mówi, jeżeli taki negatywny nastrój był, zniechęcenie, to tutaj warto właśnie umówić się z przyjaciółmi, warto pobyć z ludźmi, którzy mają pozytywny wpływ na ciebie. Oni też wesprą, pomogą, podpowiedzą, ale też będziesz się fajnie w tym towarzystwie czuł. Może idziesz na jakieś spotkanie właśnie, może się z kimś umówiłeś, może dostaniesz właśnie zaproszenie na spotkanie z przyjaciółmi w fajnym gronie. No tutaj też energie mówią, poszukaj w sobie radości dziecka, trochę tej radości wprowadź do swojego życia, tak? Jeżeli czekasz na miłość, no to dziś jak najbardziej możesz poznać taką osobę. No cóż, też jeżeli będziesz coś tutaj działał, pracował, no to dzięki współpracy masz szansę osiągnąć jakieś dobro. Też To, co sobie zaplanujesz właśnie, no to Wunio będzie przynosić powodzenie w dążeniu do celu. Też będziesz tutaj na pracę dość pozytywnie patrzył dziś. To będzie taki dość przyjemny dzień. Będzie chęć, będzie energia do dalszego działania. No i tak to docenienie, dobre słowo, może jakaś nagroda pieniężna, to wszystko będzie przekładało się też na inne rzeczy, czyli i na miłość, i na relacje z innymi ludźmi. Energia też mówi o takim pozytywnym myśleniu, że warto pozytywnie myśleć, bo pozytywne myślenie przyciąga pozytywne rzeczy do nas, przyciąga ludzi podobnych właśnie z takim usposobieniem bardzo pozytywnym, wtedy zupełnie inaczej, łatwiej, prościej, szczęśliwiej. Też taka właśnie pozytywna energia dodająca siły, radości, chęci do życia, do działania. Fajny dzień, pozytywne rzeczy, sukces, <laughs> niespodzianka. Możesz sobie zdrapać zdrapkę dzisiaj, bo jakieś twoje marzenie, to co sobie manifestowałeś, to o czym marzyłeś, co skrycie może myślałeś, ma szansę się zrealizować. Ogólnie harmonia, spokój. Też jeżeli gdzieś tam były jakieś niedociągnięcia, coś jeszcze było do skończenia, no to tutaj wszystko dzisiaj w ten czwartek masz szansę uporządkować, naprawić. Tutaj to, co sobie zamierzysz, to jak najbardziej będziesz w stanie to dokończyć. Radosny dzień, radosny dzień. Może właśnie być tutaj, że ktoś ci tutaj zaoferuje swoją pomoc, czy ty będziesz też komuś tutaj pewne rzeczy pomagał, przy tym będzie panował dobry nastrój, <laughs> taka miła atmosfera. No i zresztą osoby, które będziesz spotykać dzisiaj, to bardzo tak pozytywnie będą na ciebie wpływały. No, bardzo, bardzo naprawdę przyjemny dzień, ale tak energia mówi, poszukaj w sobie tej radości dziecka i też dzięki temu pozytywnemu myśleniu osiągniesz pomyślne rezultaty, więc jakby tu zwróć uwagę, tak? Zwróć uwagę, ale możesz rzeczywiście też tutaj i lepsze relacje z bratem, z siostrą, czy tutaj z kolegą, koleżanką, też tutaj ktoś może się odezwać, coś zaproponować, albo będzie Wam się fajnie razem rozmawiało. No tutaj jakieś marzenie, coś o czym myślałeś, coś co gdzieś tam było dla Ciebie istotne, ważne, ma szansę się zrealizować. Taki przyjemna energia na dziś, <laughs> przyjemny dzień radości, szczęścia, uznania, dobrego słowa. No więc ktoś może docenić Twoją pracę, ktoś może docenić Twoje to, co tworzysz, tak? Ktoś może właśnie powiedzieć dobre słowo, to docenienie może być w różny sposób, od materialnego po właśnie <clears throat> Niespodzianka, <laughs> wyraz wdzięczności. Kochani, przepiękna energia. Kontrolowanie trudności. Zamiast obawiać się, że inni mogą próbować Cię kontrolować, wykorzystaj daną przez Boga siłę i moc, a więc nie kontroluj wszystkiego, daj pewnym rzeczom popłynąć. Zawsze się ktoś znajdzie, kto pomoże. Pozytywnie się nastaw i bądź otwarty na drugiego człowieka. Pewne rzeczy muszą same gdzieś tam <clears throat> się dostroić. Na siłę niczego nie wymuszaj, nie musisz wszystkiego kontrolować od A do Z. Pozwól, zrób przestrzeń na pewne rzeczy. Zamanifestowałeś, spełnienie marzeń przychodzi, nie trzeba cisnąć. Góra działa. <laughs> Nie za wszelką cenę. Czasami zamanifestujmy, po prostu dajmy czas, żeby góra mogła zadziałać, tak? Siła daje bezpieczeństwo. Wiesz, jak być silnym i kochającym, co przynosi korzyści tobie i innym. No więc masz w sobie dużo siły, dużo mocy, jesteś zdeterminowany, tak? No to tutaj przychodzi to uznanie, przychodzi ta pozytywna realizacja. Przy każdym działaniu ważne też, żeby pomyśleć o drugim człowieku, nie kosztem drugiego człowieka, ale też nie zajść w drugą stronę, nie? Swoje potrzeby, swoje zdrowie przede wszystkim. Ważne, istotne. Do startu gotowy, ruszaj. Teraz jest doskonały czas na skok i złapanie pragnienia Twojego serca. Więc tutaj coś pięknego wychodzi, przychodzi. Wychodzi też. <laughs> Może coś tworzysz. I to jest dobry czas i moment, żeby z tym wyjść na zewnątrz. A może myślisz o tym właśnie, żeby z czymś wyjść, co tworzysz, a do tej pory do szuflady pisałeś, tworzyłeś, malowałeś, nagrywałeś. A tutaj energie mówią: ruszaj, twoje marzenie ma szansę się spełnić. I nie obawiaj się, znajdą się ludzie, którzy ci pomogą, wesprą, masz przyjaciół. Idź, rozerwij się trochę. <laughs> Nie tylko samą pracą człowiek żyje, tak? Wprowadź więcej radości, doceń siebie. Wszystkie moje potrzeby i życzenia są spełnione, zanim zdążę je wyrazić. No właśnie, i tutaj się spełniają jakieś marzenia, bo Wunio jest runą spełniających się marzeń. I tutaj jak coś manifestowałeś i tak w ogóle szybko będą się manifestować dzisiaj rzeczy, tym bardziej, że będzie się to zdwajało. Więc pamiętaj o tym optymistycznym myśleniu, o tym pozytywnym myśleniu, żeby nie siedzieć w tych negatywnościach, bo będziesz przyciągał te negatywności i to jeszcze ze zdwojoną siłą. Dzisiaj robisz, dzisiaj czwartek. Kochani, runa spełniających się marzeń. <laughs> Jakieś niespodzianki, fajny dzień, fajna energia. I tego Ci życzę. Wszystkiego co najlepsze. Na to Na ten czwartek, tak? Chciałam powiedzieć środę. Czwartek, 21 listopad 2024. MiMeRuna.